Pamiętasz wczorajszą noc? Ja nie. Ja nie. Ja nie. Kompletnie nic, ale czuję rzeczywistość. Zaczyna się kręcić i dryfuje z jakimś słodkim drinkiem w szkle. Sex on the beach, dryfuję, palę coś dobrego. Hej D J! Podkręć bas! Skróć ten lód! W jej oczach i w moim drinku. Dziś jestem królem parkietu, ale nie tańczę, bo one wtedy płaczą. A to już było dawno za nami. A jednak tak, ta lewa nóżka ci drga, a moja prawa też czuje rytm. I co złego w tym, że jestem zły chłopak? Kiedy masz grać Boga, zagrajmy w tę grę. Zagrajmy w tę.